Hello, hello, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spróbuję sobie zrobić kosę, tylko będziemy otwierać skrzynki z naklejkami, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Słuchajcie, wyniki z poprzedniego odcinka na skina o 15 zł możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie, także obczajcie sobie. W tym odcinku jak zawsze również można wygrać skina, jedyne co trzeba zrobić, to wiadomo, użyć mojego kodu Oliwka w sklepie, zostawić lajka, suba oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. Oraz cały czas trwa konkurs, tak jak widzicie zostały do wygrania jeszcze 4 skiny, tutaj macie ile musicie doładować na wybranego skina, wiadomo, jak płacicie 3 dychy, to automatycznie bierzecie udział w tych tutaj wszystkich 4 konkursach. Oraz <laughs> niedługo startuje konkurs do wygrania, będą kolejne skiny o wartości 1000 zł, także warto brać udział. Wiadomo, musi dodać z moim kodem Oliwka, więc w sumie wszystko powiedziałam, więc możemy sobie przejść do odcinka, tak jak mówiłam. Będziemy sobie otwierać tylko skrzynki z naklejkami, także zobaczymy, jak to sobie wyjdzie. Już raz, chyba raz nagrywałam taki odcinek i poszło naprawdę spoko, także zobaczymy sobie, mamy 82 zł, także dobra. Tak jak wiecie, ja te elementale cały czas <laughs> otwieram, więc musimy sobie to wziąć. Albo weźmiemy sobie jednego tego elementala i tego anime case'a. Damy na początek na dwóch, żeby wiecie, większe szanse na wygraną były. Ale poszły te skrzynki do góry, ale też naklejki strasznie poszły do góry, bo ta naklejka, ona 5 tych jakoś kosztowała, nie wiem, miesiąc temu, czy tam dwa. Już teraz nie pamiętam dokładnie. O Boże święty. A nie, dobra dla mnie. No ale na minus, <laughs> bo jeszcze 3 złote, ale lepiej wygrać niż przegrać, to nie? Dobra, możemy sobie, zrobimy bitwę z samymi tymi naklejkami, tylko sprzedamy sobie coś. To się sprzedamy, wymienimy sobie punkty. Dobra, więc zrobimy sobie tą bitwę z samymi tymi elementalami. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, żeby wziąć udział u tego skina za 15 zł. Wiadomo, oprócz tego, że musicie zostawić tego lajka oraz suba, to zapisujcie w komentarzu medium case i wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie. Więc dobra. Może na trzech sobie teraz zrobimy. Nie, nie będziemy dawać na underdoga chociaż. Nie, dobra, tak będzie ok, myślę. Więc zobaczymy sobie. A właśnie, pamiętajcie, żeby wpadać na mojego TikToka, wiadomo, wszystko macie podlinkowane w komentarzu, w sensie w komentarzu, w opisie, ponieważ wracam z live'ami. O Boże, no i przegrana. Wiedziałam, żeby wziąć tego underdoga. W sensie przegraną, no.
No, przegrana. Ale nieźle poleciało z tych skrzynek. Kurde, 346 zł bocik zarobił sobie. Dobra, w takim razie widzowie, <laughs> standardowo musimy coś sprzedać, bo jak zwykle ja przepieprzam cały hajs. Dobra, 148 zł. Powtórzyłabym sobie tę bitwę. Więc skopiujemy sobie. Damy może teraz na dwóch i dodamy jeszcze ten gold case, czy jakoś tak. Nie pamiętam, jak to się nazywało dokładnie. Tak, gold case. Dobra, damy tak po prostu. Czekajcie jeszcze. Dobra, to sobie weźmiemy. A nie. Dobra, dajemy na dwóch, tak jak widzicie. Dobra, dałem sobie bota. <coughs> Dobra, jak na razie gówno jakieś leci. W sensie gówno. Dobra, mam najlepszą naklejkę za stówę chyba, tak, za stówę, znaczy za stówę, za 97 zł, także jest okej jak na razie. W ogóle raz trafiłam tę naklejkę tutaj, to za 2,5 tysiąca. Ale to wtedy na Jesterze miałam tę skrzynkę, to ona tam 250 zł jakoś kosztuje. Już teraz nie pamiętam dokładnie. Dobra, cały czas dla nas jak na razie. Dobra. Dobra, mamy wina. W takim razie w końcu coś wygrane. Dobra, więc robimy sobie kolejną bitwę. Znowu weźmiemy te elementale. Czekajcie. Co tu jeszcze? A nie, bo tu nie jest napisane. Chociaż może bez bitew sobie teraz pootwieramy te naklejki. Może te anime case na przykład. O Jezu. 10 zł. O Jezus Maria. Znowu 10 zł. Nie no. Gówno jakieś leci znowu. Dobra, to weźmiemy sobie może teraz te colorful. Ja pierdzielę, no znowu jakieś ten. Dobra, to może teraz tego gold case'a. To jest chyba za 3 dychy. O, za 37, dobra.
To nie mam pojęcia. To też jakoś... 28. To jakieś gówno chyba. Dobra. Czekajcie chwilę, muszę coś sprawdzić. Dobra, otwieramy w takim razie teraz kolejną skrzynkę, ale no kurde, no to bez tych bitew to słabo leci. Chociaż nie, poczekajcie. To jest dobre. 73 zł, dobra. Kurde, jakby się udało tę naklejkę trafić, to naprawdę. To też jest chyba okej. No, 23 to jeszcze nie tak źle, chociaż i tak na minus. I dobra, wiecie co? Sprzedamy to wszystko i wzięłabym sobie na Jesterze którymś z tych skrzynek. Poczekajcie. Gold case, ale czuję, że nic nie poleci, ale no zobaczymy. Damy może na dwóch. 2,5% na tą najlepszą. To damy może bota. No Jezu, nie mam pojęcia, ile tylko... O kurde! O kurde. Dobra, tak naprawdę mamy już tę kosę, więc tak naprawdę udało się, ale otworzymy sobie jeszcze. Jestem ciekawa, czy poleci ta naklejka w końcu. Damy może na trzech na underdoga teraz. Kurde, ale to jest... Naprawdę rzadko gram underdoga. Przez to, że... Dobra. No to nie mam pojęcia. No, mamy przegraną. A nie. Dobra, mamy znowu wina. Dobra, wiecie co? Co tutaj jeszcze można? Weźmiemy może wszystko na Jesterze. W sensie zobaczymy, ile to w ogóle kosztuje. Na Jesterze. Łe, dobra, tu nam brakuje. Dobra, damy na dwóch i zobaczymy, czy teraz akurat odda ta bitwa. O, ten gość sam dołączył znowu. O Jezu. Chociaż nie. Aha, bo ja na underdoga ustawiłam, nawet nie ogarnęłam. Myślałam, że na standardzie jest. Ale dobra, jeszcze wygrywamy cały czas. Chociaż i tak jest na minus, bo nic nie poleciało z tego gold case'a i na pewno nie będzie na plus nic, nawet jeśli wygramy. Dobra, mamy wina. A nie! A dobra, nie mamy. A nie, mamy! Dobra, <laughs> ja już sama nie wiem. Dobra, widzowie, w takim razie dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się.